Hej, z tej strony ja, Jagoda, i witam Was w nowej, możliwe, że serii ze Star Stable Online. Filmy na laptopie będą się pojawiały nie wiem ile razy, czy często, czy rzadko, ale będą miały co najmniej maksymalnie dziesięć minut niestety, dlatego będę czasem szybko mówić, czasem wolno, będą dużo ciąć. I chciałam w ogóle nagrywać w innym, bo w innej lokalizacji, bo ja nie jestem nowym graczem i po prostu mam dużo loka- lokalizacji odblokowanych. Ale chciałam powiedzieć, że subskrybujcie i łapka w górę za dzwoneczkiem, bo będę częściej na pewno nagrywać teraz. Bym przynajmniej chciała. Aha, chciałam powiedzieć, że chciałam nagrywać w innej lokalizacji, dlatego że bardziej takiej lepszej, ale no nie mogę, ponieważ ja yy, do trzech razy sztuka postanowiłam zrobić. Pierwszy film wyszedł tragicznie, pierwsza próba, druga też. Za trzecim razem mam nadzieję, bo to jest trzecia właśnie próba. Um, no i tak, nie będę zbytnio opowiadała, na czym polega gra, bo zobaczycie to podczas filmów. E, e, aha, e, w ogóle druga próba była, była fatalna, dlatego że maksymalnie dziesięć minut, a ja mówiłam tak szybko i w ogóle wszystko szybko robiłam, że nagranie było pięć minut, <laughs> czyli sobie skróciłam o pięć minut. Ale też nie będę mogła za długo, więc uwaga, jeżeli ja postanowię sobie, że to za długo było już. No i jeżeli ktoś z Was ma tą grę, może się podzielić w tym w komentarzach. Um... Aha, chciałam powiedzieć, że, że no, że jeżeli ktoś ma grę, tam, to może się dużo spodziewać, bo ja planuję założyć swój własny klub w tej grze, bo w tej grze się da założyć klub. Ten kto wie, ten wie. I będę właśnie klub taki jeździecki. No bo to jest gra o koniach, no to jaki inny mógł być. Mm, I jak to zrobię, to wam po, was powiadomię. Yy, jeszcze na razie nie tworzę, bo myślę nad strojem klubowym i koniem klubowym. Tak w słodkiej tajemnicy powiedzcie mi, czy chcielibyście, jakbyście chcieli dołączyć, czy byście chcieli po prostu taką jedną ten, taką Taką po prostu jedną grupę, czy chcielibyście taki podział, że kto... Chociaż nie wiem, jakbym to miała zrobić, to nie? Ale na przykład, tak myślę, jakby się... Jakbym jednak pomyślała, jak to by zrobić, to czy byście woleli, że osobno ci, co wolą nawet w Star Stable skoki i ujeżdżenie, czy po prostu właśnie ta jedna grupka? Żeby były oczywiście dwa stroje i dwa ten... No bo jakby kogoś na przykład interesowały skoki, ale nie ujeżdżenie, a ja bym zrobiła... Nie wiem, powiedzcie mi, bo ja jestem ciekawa, jakbyście wy woleli. Aha, i to jest taki dosyć też krótki filmik, bo to ma być taki zapoznawczy do tego, że będzie też na laptopie i ten filmik chyba w ogóle nie będzie zmontowany. Ale będą też właśnie częściej się pojawiały zmontowane. I w ogóle. Więc będzie koks. Mam nadzieję, że będzie zabawa świetna. Powróci możliwe, że seria Horse Heaven. Czyli ta gra na telefon. O głowa, ja teraz będę częściej na YouTubie, bo... I w ogóle, jeżeli ktoś z was oglądał film z...
A skokowcy nic. Nie wiem, ale myślę też nad jedną kropką, no bo zależy, czy wtedy by dawać dwa stroje i dwa konie różne. Eee, no to jest taki właśnie jeden problem mój, ale możecie wszystko pisać w komentarzach. Czy w ogóle chcecie, żeby tak... Taki wprowadzający.